Angelika Bednarska, dobry wieczór. Przed nami drugi tydzień marca, wraz z nim delikatny powiew zimy. Zapraszam na szczegóły. Aktualnie na pogodę w kraju w dalszym ciągu wpływa rozległy układ niskiego ciśnienia. Jego centrum znajduje się nad zachodnią Rosją. Pomimo dominacji niżu będzie to całkiem pogodna noc. Wyjątkiem będą jedynie regiony południowe, gdzie zachmurzenie będzie nieco większe i mieszkańcy mogą spodziewać się okresowych opadów śniegu. Nad ranem termometry wskażą od minus 5 stopni na Suwalszczyźnie do minus 3, minus 4 stopni w pozostałych regionach. W górach prognozujemy spadki do minus 8, lokalnie minus 9 stopni. Jutro po dość pogodnym poranku w ciągu dnia zachmurzenie szybko zacznie wzrastać i pojawią się opady. Głównie będzie to deszcz ze śniegiem. Termometry w najcieplejszym momencie dnia wskażą od 2 do maksymalnie 5 stopni w regionach południowych. Wiatr będzie słaby i umiarkowany. Spójrzmy teraz na mapę dla naszego województwa. Zarówno wieczorem, jak i w nocy nad regionem przeważać będzie niewielkie zachmurzenie. Według prognoz synoptyków rozpogodzenia tej nocy pojawią się głównie w pasie zachodnim. Poranek przywita nas przymrozkiem na poziomie od minus 3 do minus 4 stopni, ale będą miejsca, gdzie mróz będzie jeszcze większy. Jutro do południa nad regionem niebo będzie jeszcze całkiem pogodne, ale w drugiej części dnia nad region nasuną się frontowe chmury i możemy spodziewać się opadów. Głównie to będzie deszcz ze śniegiem. W najcieplejszym momencie dnia termometry wskażą około 2 stopni, lokalnie będą to 3 stopnie powyżej zera. Nastąpi teraz szybki spadek ciśnienia i w południe barometry wskażą 998 hektopaskali. Na teraz to już wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za wspólnie spędzony czas i życzę spokojnego wieczoru.